Hejka, hejka i wesołych świąt wszystkim! Ja jestem purePia. Jeśli jeszcze mnie nie subujecie, to zostawcie subka i dzwoneczek. A dzisiaj przygotowałam pięć wyjątkowo ciekawych pomysłów na świąteczną rozgrywkę w Simsy. Tak więc zostawcie łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Pomysł pierwszy, genialne dziecko Papcia Mroza. Mamy tutaj Simkę, która jest wyjątkowa i ma wszystko. Jest bogata, ma przepiękny dom, super pracę. Czegoś jej jednak brakuje. Jak myślicie czego? Brakuje jej rodziny. Czuje się bardzo samotna i marzy o tym, aby mieć dziecko. Jednak zwykli simowie i takie zwykłe życie za bardzo ją nie pociąga, więc wpadła na genialny pomysł, że zwiąże się z Papciem Mrozem. Co wcale nie jest trudne, właściwie jest bardzo proste. Z dodatkiem cztery pory roku czekamy sobie na zimową fiestę i o godzinie dwudziestej spotykamy papcia pod kominkiem. Jednak dla bardziej niecierpliwych możemy stworzyć własne święto w panelu tutaj świątecznym i wtedy zaprosić samego Papcia Mroza bez tych wszystkich dodatkowych rzeczy świątecznych. Potem pójdzie łatwo, wystarczy go uwieść, zaciągnąć do łóżka i owocem tej miłości jest wspaniałe dziecko, geniusz, prawdziwy geniusz, ponieważ dziecko Papcia Mroza zdobywa cechę, która pozwala mu lepiej się uczyć, uczyć się szybciej i ja jestem sama pod wrażeniem tego, jak to dziecko jest inteligentne i jak szybko wszystko łapie. Dodatkowo dostaje więcej punktów aspiracji za spełnianie marzeń i różnych swoich celów w życiu. To wszystko sprawia, że to dziecko jest prawdziwym geniuszem i jest wyjątkowe i można po prostu nim zwojować simowy świat. A więc my mamy dziecko papcia, które zostało właśnie geniuszem, a nasza simka nie jest więcej samotna, czuje się szczęśliwa. Pomysł numer dwa. Świąteczna jadłodajnia. Wystarczy, że znajdziemy lub stworzymy dorosłego sima o złotym sercu. Umieszczamy go wtedy w budynku, który możemy pobrać z galerii lub zbudować od nowa, gdzie jest wielka kuchnia z wieloma stołami oraz sypialnia dla wielu dzieci. Potem adoptujemy dzieci lub po prostu przygarniamy głodne dzieci z ulicy i raz dziennie robimy wielki posiłek, w którym karmimy te dzieci, bawimy się z nimi i pomagamy odrabiać im lekcje. Jadłodalnię można połączyć z sierocińcem i ja polecam Wam ten sposób, bo on jest najbardziej ciekawy. Właśnie tam umieszczam dzieci z biednych rodzin i dzieci adopcyjne, dbamy o nie i kiedy już będą się super uczyć oraz dorosną do wieku nastoletniego, umieszczamy te dzieci w różnych rodzinach, gdzie są szczęśliwe i w końcu żyją normalnie.
Pomysł trzeci, zimowisko dla psów. Coś w rodzaju schroniska, tylko bardziej zaawansowane, ponieważ tworzymy sobie skojce różne, wybiegi, robimy mały domek dla naszego sima, który będzie tutaj mieszkał, się tymi psami zajmował i zapraszamy wszystkie bezdomne psy z okolicy, ustawiając na parceli odpowiednie ustawienia. Ja tutaj ustawiłam, że chcę, żeby do nas przychodziły tylko psy, bo na początku zakładałam, że to właśnie będzie takie zimowisko dla psów, ale kiedy odwiedziłam sąsiednią miejscowość, żeby zebrać te wszystkie psie sierotki z okolicy, okazało się, że tam jest dużo bezdomnych kotów i tym sposobem wróciliśmy do domu z pięcioma bezdomnymi kotami, które dołączyły do naszej wielkiej rodzinki, gdzie jest to zimowisko. I różni się tym od schroniska, że tutaj po prostu szkolimy te psy, tresujemy, zabieramy do weterynarza, bo bardzo często są chore, kąpiemy, szczotkujemy i dbamy o nie. Potem trochę je odmładzamy za pomocą różnych smakołyków i znajdujemy im dom. Można to zrobić poprzez panel M C Center, czyli naszego genialnego moda, albo zwyczajnie w zarządzaniu światem. Dzięki temu nasze pupilki znajdują nowe domy w okolicy i możemy je widywać na spacerach z właścicielami wtedy, a my na ich miejsce możemy przyjąć kolejne potrzebujące zwierzę. Pomysł czwarty, zimowy hotel. Wracamy sobie do naszej rodzinki z pierwszego pomysłu. Jest nasza Simka ze swoją córką. Pieniądze nam się skończyły, zostało cztery tysiące. No i co teraz? Czy iść do pracy, kiedy ona chce się zajmować i rozwijać swoje genialne dziecko? Nie, możemy znaleźć na to lepszy sposób. Po prostu poszukać sobie współlokatorów. Z dodatkiem uniwersytet mamy opcję, aby zrobić prawdziwy hotel lub zrobić hotel z naszego domu, jak w tym wypadku. Wystarczy, że przyrządzimy wolne łóżka i zamieścimy ogłoszenie poprzez telefon. Ale trochę tutaj trzeba czekać, czasami nikt się nie pojawi, czasami pojawią się różne osoby, więc można to też zrobić łatwiej. Po prostu zaprosić swoich znajomych na kolację, przyszykować im coś dobrego. W tym wypadku to nie było za dobre, ale cicho. No i po uroczystej kolacji pokazać im pokój, zaproponować, aby u nas zamieszkali. Oczywiście nie wszyscy simowie się zgodzą, ponieważ jak ktoś ma swój własny, miły domek, to raczej nie będzie chciał zamieszkać u nas i płacić nam za to, ale zawsze znajdzie się ktoś, kto z nami zamieszka, jak w tym wypadku nasz papcio Mróz, który się zgodził i dzięki temu możemy mieć lokatorów w naszym domu i po prostu dbać o nich, prowadzić taki mini hotel, zarabiać na tym i żyć bardzo ciekawie.
No i przyszedł czas na pomysł piąty, Święty Mikołaj, ale taki prawdziwy Święty Mikołaj, bo to jest nasz Święty Mikołaj, który ma tak na imię i na nazwisko z serii zimowej. Jest dzieckiem Papcia Mroza, więc wszystko się zgadza. Mamy tutaj naszego Mikołaja, który bardzo chce pomagać innym. I każdego wieczoru przed zimową fiestą, zimą odwiedza jakiś potrzebujący dom, żeby pomóc lokatorom. Pomóc im można na dwa sposoby, albo dając im prezenty, dzięki którym sami będą mogli jakoś ruszyć z kopyta, zmienić coś, zrobić remont, lub po prostu wprowadzając się do nich na chwilkę, wyremontować im dom, poprawić jakość życia, pomóc znaleźć pracę, pomóc nauczyć się jakichś potrzebnych umiejętności. I kiedy już ta rodzina sobie świetnie radzi, jest szczęśliwa, skorzystała z tej pomocy i o to wszystko dba, wyprowadzić się do następnej potrzebującej rodziny. Takie biedne rodziny można stworzyć samemu lub pobrać z galerii pod hashtagiem purePia grudzień, gdzie wy dla mnie stworzyliście wiele takich potrzebujących rodzin. Ja zapraszam, żeby to zrobić, bo te historie i opisy tych rodzin są genialne i naprawdę się e, widzowie postarali, żeby to było takie autentyczne. A taka zabawa w ulepszony nasz nowy dom w Świętego Mikołaja jest naprawdę wciągająca. No i to są już wszystkie nasze świąteczne pomysły. Mam nadzieję, że ponownie Was zainspirowałam i przez te wolne dni od szkoły, od pracy będziecie sobie grali w Simsy, korzystając z tych pomysłów i dzięki temu będzie Wam się świetnie grało i będziecie wspominać mnie podczas tej rozgrywki. Ja ze swojej strony dziękuję bardzo za oglądanie. Jak Wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę i komentarz, ale przede wszystkim dajcie mi znać, który z pomysłów najbardziej Wam się spodobał i jeżeli rzeczywiście zagracie, spróbujecie sobie zagrać w któryś z tych pomysłów lub trochę go zmienić, napiszcie mi w komentarzu, dajcie mi znać, jak Wam poszło i czy było fajnie. Ja się z Wami żegnam jeszcze raz. Dzięki wielkie i hejcia! Nie, nie, czekajcie, nie hejcia i wesołych świąt!